Nagrywam vloga.
Siema.
Zapraszam na chlanie. Dobra, halo. Siema! Słuchajcie!
Zakładam buty, a wy słyszycie mój głos. Nigdy nie miałam takiego przechlanego głosu. Czekajcie, jak to mówił ten.
Maka, kurwa.
Nie.
Robię seven second challenge.
Hit, co?
Zostawiają je. A ich to jebie. Ej, to się nagrywa dalej? Bo ja nie wiem.
Relację, Wika. Przybij.
Jaką kurwa relację?
Wika, przybij.
Ej, Jezu.
No sorki.
Jesteście zjebane. Ej, ostatnio byłam w ogóle w domu.
Kiedyś mieszkałam na Olsztyńskiej.
Ja też.
Co ty pierdolisz?
No i... Ej, kurwa, bo ja nie istnieję. Nie wiem.
Pokazać wam naszego TikToka.
Czuję się jak więzień.
Siema, słuchajcie.
Super było. Czekamy na transport. Ja coś widzę, dobra, nieważne.
Domi, co ty pierdolisz?
Patrzcie, tu jest Alicja.
Dawno mnie tak nie było. Nie no.
Dawno u Ali tak nie było.
Nie, dawaj mi telefon.
Masz, nara stara.
Love you! Ej, kurwa, ale odpierdol coś. Dobra, nara! Dobra, zrobiłam to. Zrobiłam to. I w sumie kurwa tyle.
Ja.
Też.
Słuchaj, zamówisz później hamburgery, co?
Okej. Nie spierdol tego, ale teraz ocenię twoje włosy. Jakie rude! Robimy? O Boże, jak to pięknie wygląda. O Boże. <laughs> Ej. Czy ja jestem w raju? Od dzisiaj dieta. Jeszcze frytki by się przydały. Dobra, sprawdzamy reakcję mojej mamy na mój nowy kolor włosów. O Jezu. Nie widzicie mojego nowego koloru włosów? Mama! Okej. Idziemy się Haha.
Napierdolić.
Trzeci pedal, już czekaj.
Mano.
Ja?
Pół litra.
Prawie pół litra. Ej mordo!
Kurwa martwy.
Ja zaraz Chojnackiemu rzucę kasę.
Cześć!
Cze nagrywasz? Cześć. Jestem Patryk. I palę szlugę. Hajs i lecimy kurwa w klipa też.
Nie jedziemy, Maju!
Jedziemy?
Ja to... Ja to pierdolę alkohol. Ale na... Ej! W ogóle jakaś laska mnie zaprosiła na wódę. Siedzi na szacha. Idziemy do niej?
Gada.
Oha. Przepraszam, Filip wypił y, cztery połówki setek, czyli dwie setki za trzeciej stanie. Jeszcze kurwa wodę walęłem. A ty live'a masz? O kurwa.
Chyba gruby nie piło i bo wstyd.
No tak. No też tak będę, też tak będę.
Co chcecie robić? To jest, to jest vlog o kurwa dzisiejszego, że odpierdalam.
Ja pierdolę.
Nie nagrywaj tego.
Załóż Ala, załóż krowę na łeb.
Kurwa brat.
Halo? Nie. Nie, nie piłam. Nie piłam, przysięgam. Nie piłam, przyś... Przysię... Nie śmieję się, no przysięgam, że nie piłam.
No nie piła.
No naprawdę nie piłam twojego soku.
Ja pierdolę! Oj. No kurwa, Czarek do mnie dzwoni. Piłaś mój sok! Nie kurwa, nie piłam!
Kurwa limuzyna.
Gruby, wrzuć jakiegoś pitbulla. To jest pamiętnej nocy po prostu.
Yo!
Zajebistą
Czemu nagrywasz vloga? O Jezu! A chyba już wiem czemu.
Wszystkiego najlepszego Dziura Dziuszyński, kurwa, z okazji urodzin. Siema!
Siema.
Pozdro wariaty!
Pozdro wariaty!
Łomża, kurwa!
Łomża!
Czajcie to! Jakieś dupy poznałem, nie?
To jest wywiad.
I...
A jakie dupy... <laughs> Zajebałam się w zęby. Jakie, jakie dupy poznałeś?
Jakieś kurwa randomy jeba.
Przeruchałeś?
Nie, nie, nie. Chciał do mnie, dawaj walimy wodę. No i poszedłem i mnie zmiotło.
No to sto lat, sto lat mi.
Nie. O, to się spotkamy! Słuchaj, bo jestem z Alą, z Marią i z Oliwią na Żeromskiego i też będziemy jechać do domu.
Gdzie nagrywamy? Do kogo?
Nagrywamy na vloga.
Przesuń się!
O Jezu,
Oj,
Przesuń! Żyje! Przepraszam. Nie, poczekaj!
Nie.
Ja...
Filip!
Uwielbiam ją!
Ona tu,
Tu jest.
Ale nie, daj mu powiedzieć, daj mu powiedzieć, skąd masz papierosa?
dla mnie.
Z kieszeni. Za wszystkich bardzo przepraszam.
Weź, bo smarknie, kurwa.
Przepraszam, Filip, przepraszam.
Ja.
Co się dzieje na Żeromie?
Że... Że jestem tak napierdolony. Że chuj.
No, mapy są chujowe.
Cześć!
Ali, a Ali.
Napierdoleni jak nieszczęście. Dramat po prostu.
Dzięki! Skręcił kurwa kostkę, nie?
Ogólnie to mamy problem, ponieważ Maria musiała pojechać do domu.
Pizda.
Dobra, wyjebane.
Fail.
Zajebiste włosy, co?
Plecy dał! Skurwiel dał plecy!
Siemasz Pumba, parówko ty.
Właśnie tankujemy za auto.
Znam to na pamięć.
Będziesz śpiewał?
Nie będę. Is here in my arms.
La la la. Chyba się najebałaś.
Nie.
Nigdy w życiu.
Rudą szmatą.
Pizda. Nie wiem kurwa kto mnie odbiera.
No
Powiedział, że barmańska jest mdła jak Liza Karbuzowa.
Nie nagrywaj takich rzeczy! Duby, wiesz, że to kosztuje kurwa dziesięć złotych.
Wino grzane na zimno.
Ja wam pokażę, jak się robi, kurwa. O, nikt nie odbezpieczył, nie? Ja odbezpieczyłem. Nikt nie odbezpieczył.
Bokcik nie...
Kubuś, kurwa.
Narnia, chuj.
Narnia.
Małe mi! Chowaj te gacie jebane!
Żegnam i pozdrawiam Filip.